Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w 28. Zawsze się potrzebuję, słuchajcie, zatrzymać przez chwileczkę i pomyśleć, który to jest dzień, ale to jest 28 dzień mojego wyzwania z 30 dni przychodzenia do Was, dzielenia się swoją drogą, rozwojem, co daje nam ten rozwój, co daje nam poznanie siebie. I dzisiaj, słuchajcie, tak wchodzę z takim uśmiechem na twarzy, dlatego że przed chwileczką właśnie u Gosi Ambroszkiewicz był live, był w live właśnie z Mireczką. Dziewczyny rozmawiały też właśnie tutaj o swoich doświadczeniach. Bardzo głęboko poruszały bardzo, bardzo głębokie też tematy, bardzo ważne i istotne. Cześć Haniu, witam, witam Ciebie. I tak właśnie, słuchajcie, kończyły tego live'a i tak się uśmiechałam, bo one wiedzą, że ja czekałam i oglądałam, żeby tego live'a właśnie zrobić. Także, kochane, też polecam u Gosi Ambroszkiewicz na profilu. Cześć Mireczko, teraz zmiana. Teraz przed chwileczką właśnie ja oglądałam, <laughs> teraz widzę Mireczka już skoczyła, już jest. Także jeszcze raz dziewczyny, ja Was witam bardzo serdecznie. Witam Cię Haniu, witam Ciebie Mireczko. Także tak, kochane, ja dzisiaj czekałam i jestem troszeczkę później, ale powiem Wam szczerze, że dzisiaj naprawdę pomimo tego zmęczenia, pomimo tylu wykonanych tych kroków, czuję się naprawdę bardzo dobrze, dlatego że przez te ostatnie dni te maszerowanie moje i te zwiedzanie dawało mi w kość troszkę, czułam się zmęczona, co zresztą było też widać na live'ach, ale dzisiaj, słuchajcie, właśnie taki temat, który tak naprawdę przyszedł do mnie, kiedy siedziałam, a tak naprawdę on wraca. Ale o czym Wam chcę dzisiaj opowiedzieć? O tym, jak właśnie, cześć kochana, cześć Mireczko. Chcę Wam opowiedzieć dzisiaj, tak też będzie krótko, ale o takiej właśnie istotnej rzeczy, która przyszła do mnie, jak siedziałam w katedrze w Notre Dame. Jak wiecie, dzisiaj był kolejny dzień mojego pobytu w Paryżu. Kolejny dzień mojego zwiedzania, chodzenia, maszerowania, oglądania i naprawdę dzisiaj było mega intensywnie, tak samo jak te każde poprzednie dni, dużo chodzenia, dlatego że my lubimy tak bardzo intensywnie, więc to też gdzieś tam przychodzi. Cześć Gosia, <laughs> się śmieję, że teraz po drugiej stronie, ale cześć, tak, czekałam, czekałam aż wytrwale, słuchajcie, ale bardzo się Was fajnie oglądało, także czekałam już, nie chciałam w międzyczasie odchodzić.
Chciałam dokończyć też tego waszego live'a i na spokojnie akurat jeszcze mam chwilkę czasu, bo za chwilę się będę szykować też już, słuchajcie, prysznic, spanie, bo jutro kolejny dzień, trzeba wcześniej wstać. Ale właśnie, chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej refleksji, która przyszła, korzystając z takiej właśnie chwili dzisiaj, zatrzymania, kiedy usiadłam właśnie w katedrze w Notre Dame. Takie nasunęły mi się refleksje i nie wiedzieć skąd zaczęły mi przychodzić takie właśnie pytania. Pytania dotyczące mnie. Aż słuchajcie, w pewnym momencie poczułam takie wzruszenie, że łzy po prostu mi zaczęły lecieć z oczu i napływać mi generalnie do oczu, ale takie właśnie, takie intencjonalne pytania, które mi właśnie przychodziły. Jak poprzez to, kim jestem, jak poprzez to, jak wyrażam siebie, jak poprzez to właśnie cały ten rozwój, który tak naprawdę od jakiegoś już czasu skupia się na tym pójściu tą własną drogą, na tym pójściu służąc właśnie drugiemu człowiekowi, bo tak naprawdę bez względu na to, co my robimy, jaką my wykonujemy pracę, to w każdym naszym działaniu my służymy temu drugiemu człowiekowi. Dajemy to, co w nas najlepsze i odkąd też poznałam, to też była ta intencja, o tym też Wam mówiłam, odkąd poznałam też swoje talenty, dziewczyny dzisiaj pięknie też opowiadały o talentach, o swoich też talentach, o tym, jak te talenty właśnie działają. I kiedy też właśnie poznałam te talenty, to jeszcze bardziej przychodzi, bo to przez cały czas się gdzieś tam dzieje, raz na jakiś czas zatrzymuję się i skupiam się właśnie na tych intencjach, wysyłam te intencje. W takim razie jak ja jeszcze bardziej mogę służyć poprzez te moje talenty, jak ja jeszcze bardziej poprzez to bycie sobą mogę właśnie służyć, mogę przyczyniać się do rozwoju swojego i oczywiście rozwoju innych ludzi. I tak wiecie, kiedy zatrzymujemy się na tą chwilę, kiedy chociaż przez chwileczkę właśnie pomyślimy o tym, wyślemy tą intencję, to przychodzą te odpowiedzi. I powiem Wam szczerze, że to jest, ja wiem, że to jest tak, jak dzisiaj też mówiły dziewczyny. Jest pytanie, jest odpowiedź, jest intencja, jest odpowiedź. Ona przychodzi na różne sposoby, ale ona zawsze przychodzi. Ale dzisiaj w tej katedrze było to tak inne doświadczenie, tak wzruszające, tak głębokie i się zastanawiałam, czy to jest to miejsce, aż miałam ochotę później też sobie posprawdzać i poczytać też właśnie o katedrze, ale to po prostu ten spokój, jaki mnie ogarnął, bo czasami jest tak, że my też pomimo tego, że my już wiemy, ok, ja jestem na tej drodze, na jakiej jestem, Ale we mnie jest takie jeszcze głębokie poszukiwanie też czegoś, jeszcze takie głębsze szukanie, jeszcze takie głębsze, wiecie, jakby jeszcze takie głębokie pytanie. Ja wiem, że to, co robię, jest tym, co ja chcę robić, ale właśnie w ten sposób, w jaki się to wszystko zadziewa. Te 30 dni, które w tym momencie przychodzę do Was i mówię, tak naprawdę skłania mnie do refleksji, skłania mnie do właśnie tych głębszych pytań. I siedząc w tej katedrze, weryfikowałam to tak naprawdę dzisiaj sama ze sobą. I nawet jeżeli my wiemy, że to, co robimy, my kochamy to, co robimy, my chcemy, bo to było to marzenie, tak? Ale to zatrzymanie się też i taka jeszcze weryfikacja, czy to jest to, jak ja mam to robić, czy to jest to, czy ja to robię właśnie w ten sposób, w jaki mam to robić, czy to jest dokładnie to, do czego Ty, Boże, mnie tutaj powołałeś. Dzisiaj bardzo, zresztą tak jak Wy wiecie, przez te 30 dni dużo tutaj odnoszę, mam refleksję na temat Boga, mam refleksji bardzo dużo na połączenie, słuchajcie, Boże, myślałam, że to jakieś widzę tutaj, dobra, już jestem, na takie właśnie, na połączenie z tym właśnie, z tym Bogiem, z tą duchową naszą stroną. I to siedzenie dzisiaj w tej katedrze uruchomiło we mnie kolejne takie, wiecie, głębokie odpowiedzi na te pytania. To bycie sobą, to połączenie, czy na pewno tak, czy tak, bo my czujemy, ale bardzo często, wiecie, to jak też Wam już to opowiadałam, to ego gdzieś tam się włącza, tak, albo te różne historie, które są wokół, a tutaj ta cisza, ten spokój, który przychodzi i dzisiaj, słuchajcie, pierwszy dzień wokół tego całego chaosu, który był wokół, tak, bo byliśmy dzisiaj też w wielu też fajnych miejscach, ale właśnie była też była między innymi katedra, było muzeum, gdzie dużo znowu ludzi, zresztą chodzenie ulicami Paryża i przemieszczanie się to już wystarczy, bo jest ten huk, jest ten harmider i pomimo dzisiaj tej ilości tych ludzi, nawet w katedrze, ja siedziałam i pojawił się we mnie totalny spokój, totalna cisza i zaczęłam się zastanawiać też nad tym, kurczę, siedzę tutaj, jestem, jakby takie totalne, wiecie, wejście w to. I ta refleksja, ty Gosia piszesz, że refleksja jest bardzo istotna, przynosi odpowiedź, dokładnie tak. I urodziło się we mnie coś, co po prostu chce wybrzmieć, coś, jak to po prostu, wiecie, to są te pytania, które człowiek czasami, nie wiem, czy też tak macie, ale ja czasami mam pytania, które ja naprawdę nie wiem, skąd one przychodzą. Przychodzi pytanie, tak jak dzisiaj, siedząc po prostu w tej katedrze, Zaczęły mi przychodzić dokładnie takie pytania, czy ja wykorzystuję te moje talenty, czy właśnie tak mam dokładnie, jak służę, tak? I my wiemy, że my służymy poprzez te talenty. Ja rozpoznaję tego jeszcze bardziej, ale no właśnie, czy my idziemy w tym połączeniu z tą energią, z tym duchem, z tym Bogiem. I przyszedł mi tak naprawdę kolejny projekt, kolejna inspiracja na to połączenie z tym Bogiem. I pamiętam, Mireczka, ty jesteś tutaj. My rozpoczynałyśmy, ty byłaś ze mną na początku tych moich też live'ów. I tam obydwie w tej rozmowie rozmawialiśmy o tym, że te wszystkie drogi prowadzą do Boga, ale czy my wiemy, czym jest ta energia? Boże, słuchajcie, no jakie mam ciarki. I dzisiaj mi urodziło się to dokładnie jeszcze bardziej. Ja już to tym tak tutaj mówię i gdzieś tam daję takie, już mi przychodzą te informacje, ale siedząc tam dzisiaj w tej katedrze przyszła mi ta chęć mówienia więcej o właśnie o tej energii boskiej, o tej energii kreacji, o tym duchu, o tym połączeniu, jak sprawić. I zaczęły mi, słuchajcie, przychodzić kolejne pomysły właśnie na to, aby pokazać jak tak naprawdę połączyć się z tą energią, jak żyć w tej energii, jak rozumieć to. Ja wiem, że to jest ta droga, którą każdy z nas gdzieś odkrywa poprzez to własne doświadczenie, ale tak głęboko dzisiaj poczułam, dlatego że być może ja też, pomimo tego, że gdzieś głęboko ja zawsze czułam tą energię boską, tą energię naszego Stworzyciela, to jednak był we mnie lekki taki opór, żeby mówić o tym tak otwarcie, żeby mówić o tym tak, jak ja to czuję w środku, jak ja, tak samo jak Mireczka dzisiaj powiedziała, jakie piękne, jak fajnie jest odpuścić to i poczuć to, że my nie jesteśmy w tym same. O tym chcę, słuchajcie, jeszcze mówić głębiej i myślę, że jeszcze troszkę poczuję i zobaczę, jak mi to tutaj się poukłada. Ale przyszło to tak głęboko, aby to ubrać to w coś i po prostu puścić, dlatego że my tak bardzo długo, my tak bardzo często długo szukamy tej drogi. Mireczka dzisiaj mówiła, że właśnie ja jestem gdzieś w tym rozwoju od już długo, tak, od jakiegoś tam czasu, ale myślę, że tak naprawdę ten czas to nie jest istotny też, ile my jesteśmy, ale z jaką właśnie odwagą my pokazujemy siebie, z jaką odwagą my tak naprawdę poznajemy siebie, ile mamy odwagi w nas, aby poznać siebie, ile mamy wytrwałości, ile mamy konsekwencji w nas, ile mamy determinacji, bo wielokrotnie są to sytuacje, które gdzieś tam powodują, że no boli nas, no boli nas, boli nas to doświadczenie, bo w tym doświadczeniu poznajemy siebie. Mireczka mi tu pisze jeszcze, te kolejne Twoje live'y są coraz głębsze, pięknie, głęboko mówisz o tym, czuć to Twoje połączenie z Bogiem, czuć, że to Twoja <laughs> energia. <laughs> Dziękuję Ci, kochana.
No i dzisiaj, i powiem Ci, Mireczka, że po prostu ja dzisiaj tam siedząc w tej katedrze, to mówię, to po prostu to zaczęło tak spływać i miałam takie wzruszenie i pojawiła się ta cisza i aż teraz na samą chwilę, słuchajcie, na ten moment, kiedy ja o tym mówię, ja się wzruszam, bo przyszła tak jak też tutaj opowiadam Wam o tej odwadze, ale przyszła ta zgoda, przyszła ta potrzeba, przyszła ta chęć dzielenia się tym jeszcze bardziej. I ja myślę, że jak mam to zrobić, mi przyjdzie, ale przyszło już to coś, co wybrzmiewa we mnie od samego początku tych live'ów i dokładnie jest ten moment tego uwolnienia wszystkiego, co tam jeszcze mogło trzymać. I to jest takie poczucie tej zgody, tego spokoju, tego, że to jest właśnie to. I czasami jest, i to jest, widzicie, pytania moje dzisiejsze też, które mi zaczęły przychodzić i pokazywać to, tak, czy to, jak ja mam służyć, jaka jest ta moja droga, to pokaż mi, Boże, jak mam wykorzystywać te swoje talenty, abym Ci mogła służyć jak najlepiej, tak, w tej mojej drodze. I tych pytań, bo one tak były na różne, wiecie, od różnej strony. Tak jak Wam to tutaj dzisiaj mówię, trochę chaotycznie, ale dokładnie w ten sposób. Mireczka jeszcze pisze, ja też miałam takie doświadczenie. Tak, i przychodzi ten moment, kiedy pojawia się ta gotowość, kiedy naprawdę jesteśmy gotowe na to, aby pójść z tym bez względu na to, co tak naprawdę jest na zewnątrz. To wołanie gdzieś tam z głębi serca okazuje się tak silne, że już po prostu my wiemy. My wiemy, że to jest to, co na tą chwilę mam robić. I ja to tak poczułam. Wiecie, ja jestem też taka bardzo często, jak coś robię, to tak układam w taki plan, jak to ma być, jak tak to ma być, czy układam jakiś kurs, czy robię jakiś program, to tak mniej więcej mam zawsze ten zarys tego w głowie, tak, że to będzie tak i tak i tak. Teraz to, co mi przyszło teraz, kompletnie nie mam tego zarysu, nie mam tego schematu, ale wchodzę w totalne zaufanie, że jeżeli ta energia się we mnie obudziła i Bóg chce, żebym mówiła o tym, żebym stała się tym przekaźnikiem tego, to tak dosłownie będzie. I ufam, że zostanę w tym poprowadzona, że dokładnie to, co ma wybrzmieć, to tak będzie. Że to, co ma zostać wypowiedziane, to, co ma być, być może właśnie to, co jest potrzebne, bo myślę, że to zawsze się rodzi z tej potrzeby, ale już nie patrzenia z tego właśnie, z takiego ego, że to, co i rozumienia jakby mojego, tak? Z tego, że ja wiem, że to pomaga, to pomaga, okej, to jest moje doświadczenie, Ale z tego zaufania właśnie, i tu się we mnie obudziła taka energia to totalnego zaufania do prowadzenia, że to, co chce się przeze mnie wyrazić, to, co chce przeze mnie przyjść właśnie w taki sposób, to mam to po prostu zrobić i do tego wyjść. I Mireczka pisze, wypełniła mnie miłość, wdzięczność, błogość, tego się nie da opisać. Dokładnie tak. I Gosia pisze, z chaosu rodzi się nowe. Tego chaosu ty wiesz też, Gosia, bo rozmawiałyśmy ostatnio też dużo. Tego chaosu we mnie było naprawdę ostatnio bardzo też dużo takich pytań, takich właśnie zastanowienia się, refleksji, ale o tym też Wam przez cały czas mówię, bo to jest 30 dni, dzisiaj jest 28 dzień, to jest 30 dni odpowiedzi, pytań, odpowiedzi, refleksji, głębokiego zatrzymania się i pomimo tego, że ten czas jest tak intensywny, to właśnie to zatrzymanie się jest, to właśnie ten stop się pojawia i to przynosi nam te odpowiedzi, to przynosi nam to, <laughs> śmieję się, bo wszedł do pokoju, ale dobra, okej, już poszedł. I to przynosi taką refleksję właśnie, to zatrzymanie, przynosi to głębsze widzenie tego i zastanowienie się. I jestem tak, słuchajcie, z tym dzisiaj, z tym się chciałam dzisiaj z Wami podzielić, także myślę, że jakoś to wszystko się poukłada, a więc pytajcie, ja zawsze też podsumowuję te moje spotkanie właśnie takim właśnie zastanowieniem się i podsumowaniem <laughs> właśnie, aby zadawać te pytania, by być otwartą, aby poczuć, pytać, tak, co tak naprawdę mi daje też to szczęście, po co ja tutaj jestem, kim ja jestem, co to znaczy, że ja jestem taka, taka czy taka, tak, używać tych pytań kwantowych, tak, dlatego że bardzo często my postrzegamy wszystko przez ten nasz umysł. O tym też dzisiaj dziewczyny pięknie mówiły i to Mireczka, co dzisiaj też pięknie właśnie powiedziała, że my tak bardzo ufamy temu naszemu umysłowi. To się okazuje, że dokładnie, to jest też wczoraj Wam z kolei o tym mówiłam w innych słowach, że trzeba przestać wierzyć wszystkiemu, co ten umysł nam mówi o nas, co mówi nam o nas, o ludziach, o świecie, bo bardzo często nie jest to ta droga tego serca, bardzo często nie jest to ta prawda, nie jest to tak naprawdę, o właśnie, to tak jak mi teraz to przyszło, umysł, który fałszuje nam poprzez różne nasze historie i doświadczenia, zafałszowuje nam trochę tą naszą prawdę, a serce pokazuje nam prawdę. I teraz, kiedy otwieramy się na tą prawdę, kiedy jesteśmy zdeterminowane, aby poznać i zobaczyć, kiedy mamy tą odwagę, kiedy jesteśmy w tym konsekwentny dla samych siebie, to i uwalniamy to, co nam przeszkadza, uwalniamy ten nasz cień, uwalniamy to, co boli, to, co nie pozwala nam połączyć się z tym sercem. I bez tego cienia nie wiedziałybyśmy, czym jest światło, bo to tak naprawdę jedno bez drugiego nie istnieje. Zawsze jest ta dualność, zawsze jest to odniesienie. I teraz, kiedy właśnie my rozumiemy to, że to tak jest, to nawet w tym, co się dzieje, w tym, co właśnie, tak jak tutaj też Wam opowiadałam, w ciągu tych już kilkudziesięciu dni, tak samo u mnie były różne, różne momenty i pokazywały się wzorce, pokazywał się ten cień i pokazywały się te lekcje, które gdzieś tam się przerabiało. I to jest tak, że dokładnie my przez cały czas w tym jesteśmy i tylko widzimy to jakby z innej perspektywy i z innej strony. Więc to się zawsze pokazuje, to zawsze w nas jest i ważne, żeby jednak nie zostawać w tym i nie zatracać się w tym kompletnie, a mieć ten dystans, wracać do tego spokoju, wracać jednak do tego, co tam w duszy nam gra. Więc kochani, życzę Wam tych retrospekcji, tego zatrzymania, tych głębokich pytań i tego zastanowienia tak naprawdę, co, gdzie i jak, z czym. Tak już naprawdę w skrócie, ale nie będę się już rozgadywać. Ja tak bardzo krótko dzisiaj, ale chciałam się podzielić właśnie tą historią. Tym, co tak głęboko dzisiaj właśnie we mnie się obudziło. Tak naprawdę już to wychodziło od jakiegoś czasu, ale jeszcze potrzebowałam to poczuć tak właśnie głęboko jak dzisiaj w tej katedrze. A więc życzę Wam, kochani, kochane również, odwagi w realizacji tych marzeń, w słuchaniu siebie, w podążaniu za tym swoim głosem. I tak jak dzisiaj mówiły też dziewczyny, jeżeli na tą chwilę właśnie jeszcze nie wiesz, co jest tym twoim, ty wiesz, ale jeszcze z jakiegoś powodu może tak, jeszcze na tą chwilę coś ciebie trzyma, coś jeszcze gdzieś tam powoduje, że czujesz opór, to spokojnie pobądź w tym sobie, nie ciśnij tego, nie wywieraj presji, a zaufaj. Wejdź w to zaufanie, że ta droga ci się pokaże. A jeżeli nie wiesz jeszcze, bo nie przyszło do ciebie to, co byś chciała robić, nie czujesz jeszcze, nie wiesz jeszcze tak naprawdę, co jest tym twoim celem, co jest tym twoim powołaniem, to usiądź i zadaj po prostu pytanie, jak mogę najlepiej służyć poprzez bycie sobą, poprzez jak mogę najbardziej dać siebie, poprzez swoje talenty, poprzez swoje dary, poprzez to, co jest we mnie prawdziwe, poprzez moją prawdę.
I kiedy takie wypowiadamy intencje, tak, to prędzej czy później te odpowiedzi przyjdą, dlatego że raz wysłana intencja da nam odpowiedzi i one przyjdą. Dziękuję, Aniu, że się z tym dzielisz. Dziękuję, kochana, dziękuję, Mireczko. Także życzę Wam, kochani, cudownego wieczoru i zobaczę, jak to będzie jutro, dlatego że jutro już opuszczam Paryż rano i nie wiem, o której się tutaj zjawię. Być może bardzo wcześnie rano, a być może bardzo późno w nocy, dlatego że jedziemy autem. Jedziemy już jutro autem z Paryża do Polski, także troszeczkę to potrwa. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się ciepluteńko. Do zobaczenia w takim razie jutro. Pa!